Cześć wszystkim, ja jestem Claymore i to jest już kolejny odcinek, gdzie pokazuję różne farmy czy coś. Okej, dobra, no to zaczynajmy, no nie ma co czekać w sumie. Tutaj widać z poprzedniego odcinka farmę, automatyczną farmę melonów oraz arbuzów. A tu jest taka farma też melonów i arbuzów, tylko że inna, taka inna, no. Dobra, może to sobie już przerzucę. I tak, będziemy potrzebowali tylko motyki do tego. Ok, zbudowałem tak jak w tamtym odcinku okrytą, a tu odkrytą. Dobra, i o co tu chodzi? Dobra, no to spójrzmy. Powiedzmy, że mamy tą naszą farmę. Tutaj normalnie rosną tło, te arbuzy lub dynie. Nie wiem, czemu mi nie rośnie, ale normalnie rosną. I zobaczcie, co się stanie, gdy taki arbuz urośnie. Po prostu klocek się podnosi przez pistona do góry i gdy splewimy, opada i tak na okrągło. No i tak jest cały czas. Okej, no i to jest taka farma, myślę, że fajna. Znowu, Jezu. <laughs> Myślę, że to jest fajna farma dosyć, ponieważ wystarczy stać i tylko zbierać arbuzy i klikać prawym przycisk myszy, trzymając w ręce motykę na ten klocek, który się unosi do góry. Dobra, tu macie taką odkrytą farmę i no tak, o, tutaj zrobiłem takie coś, żeby woda się nie ruszała. I dobra. Jak to działa? Tam pod spodem też nie ma żadnego mechanizmu, podobnie jak w automatycznej farmie arbuzów oraz melonów. I tak o, działa to tak o. Tutaj właśnie ta farma wykorzystuje buga i wygląda tylko. Tutaj kładziemy lepki piston, czerwona pochodnia tako i tutaj redstone i repeater. I to jest to samo w sumie, jak teguję, to teguję, no. No i to jest to samo co tam, tylko że tu jest odkryte. I dobra, może przejdźmy już do budowania tej farmy. Dobra, takie rzeczy będą nam potrzebne, które właśnie sobie biorę. Z Too Many Items i oraz Creative'a. Dobra, to w sumie też się przyda ta płytka. I co, mamy wszystko? Dobra, to później resztę wezmę. Okej. Dajmy sobie dzień, bo nie lubię pracować w nocy. O, jak widzieliście, urósł melon i mamy pięknie, wyskoczyło nam. Tutaj też urósł, no tutaj coś nie rośnie. Nie wiem czemu, ale no nie wiem, ale ta farma działa. Dobra. I I wam pokażę teraz, jak to zrobić. No to robimy podobnie jak tam. Kładziemy takie coś. Znaczy, nie musicie tego oczywiście robić, ale ja tak zrobiłem po prostu, żeby woda nie wyciekała, bo nie chciałem po prostu, żeby się wszędzie rozlewała. Okej. Więc po prostu róbcie to, co tutaj robię na filmiku. I myślę, że spokojnie się nauczycie robić ten trik, czy tą farmę, nie wiem, jak to nazwać. No i to jest w sumie ostatni blok kładę i to jest prawie wszystko, no. Jeszcze tylko potrzebujemy nasionek. Nasionka, są tutaj nasionka. Oraz mączki kostnej, żeby te nasionka szybko rosły. No. I mamy już pięknie wszystko zbudowane, żeby udowodnić, że to działa. O, proszę, widzicie. Teraz to robimy tak. Na arbuzie też to działa, udowodnię wam, proszę. No i ładnie wszystko pięknie działa. No i oczywiście tak jak zwykle, jeśli wam się film podobał, to proszę o subskrypcję, lajka, dodanie filmu do ulubionych oraz jeśli uważacie, że dość dobrze wykonałem ten filmik, to proszę o polecenie go znajomym. Tak jak mojego całego kanału. Dobrze. No to ja się chyba już z wami żegnam. Jestem Claymore. No i miłej zabawy z Redstone'em. No i cześć.